Przez długi czas milczysz, przytakujesz, zgadzasz się, chociaż wszystko się w tobie gotuje i buntuje. I w końcu przychodzi taki magiczny moment, taki magiczny czas, kiedy po raz pierwszy mówisz nie. Nie zgadzam się, nie zrobię tego, nie chcę, nie jest to dla mnie okej. I wtedy zaczyna się prawdziwa burza. Osoba narcystyczna nie znosi sprzeciwu, ponieważ przez cały czas była ta osoba przyzwyczajona do tego, że twoje tak jest absolutnie oczywiste. Twoje nie to jest wręcz zniewaga dla tej osoby, taka osobista. Usłyszysz wtedy, zmieniasz się, kiedyś byłaś inna, kiedyś byłeś inny, nie poznaję cię, co się z tobą w ogóle dzieje. Robisz mi na złość, jesteś toksyczny, toksyczna. Nie robisz tego na złość. Po prostu zaczynasz powoli odzyskiwać siebie. Klapki z oczu ci zaczynają spadać, mówiąc wprost. Każde twoje nie to jest krok w stronę twojej własnej wolności. Dla tej osoby z kolei jest to przypomnienie, że już nie jest w centrum twojego świata. Dlatego walczy, dlatego prowokuje, wzbudza poczucie winy, próbuje cię naprawiać, ale właśnie wtedy nie możesz się cofnąć. To jest pierwsze nie, które jest momentem, w którym zaczyna się twoje prawdziwe tak. Dla siebie, dla twojego spokoju, tak naprawdę dla twojego życia. Jeśli temat jest Ci znany, napisz komentarz, podziel się swoją historią albo napisz do mnie wiadomość prywatną, umówimy się na spotkanie indywidualne, w którym porozmawiamy.